Wychował mnie bruk, syreny i strach, jebany beton pod stopą, blizny na twarzach. Czas liczyłem w kradzieżach, melanżach i dniach, gdzie sen przychodził tylko po kreskach i dragach. W oczach miałem dym, w płucach syf i smołę, pierwsze pięści na mordę, zanim poznałem szkołę. Na klatce karty, stawki o dług albo dech. Albo wracasz wypłatą, albo wracasz tu pośmiewiskiem, wiesz. Proszek na lustrze, bracia wciągają jak tlen, żeby nie myśleć o jutrze, o tym, co było i jest. Noże w kieszeniach, w sercu ciągle stan wojny. Tu się nie gada o przyszłości, tu się żyje do doby. Krew na asfalcie, pały, radiowozy. W nocy więcej prawdy niż w TV i pozach. Każdy tu coś kradnie, spokój, czas albo sny, bo tu nikt nic nie daje, tylko bierze i ty. I wtedy przyszła ona z całkiem innej planety. Czyste oczy, ciepłe dłonie, nie znała tej jebanej genetyki. Pierwszy raz w życiu chciałem przestać się staczać, nie tylko kraść, ćpać, pić i liczyć straty. Przy niej każdy ranek smakował jak cud, jakby ktoś zmył ze mnie cały ten uliczny brud. Na chwilę uwierzyłem, że los można oszukać, że nawet skurwione serce da się jeszcze poskładać w całość. Dla niej chciałem żyć, zmienić każdy pieprzony dzień, uciec z tej nocy, z tego bydła i tych cieni. Ale mówili jej, on ściągnie cię na dno, więc wybrała strach, ja wybrałem znów to. Odeszła bez słów, zostawiła mnie samemu. Został głód, wódka, proszek i brak tlenu. Wróciłem do nocy, do kart i do szkła, bo nie było już nikogo, kto wołał mnie: wracaj, brat. Wracam na rewir, gdzie każdy gra wa-bank. Tu szczęście waży się w gramach i bankach. Stawiasz hajs, stawiasz wolność, stawiasz swój łeb. Częściej przegrywasz, niż mówisz sobie: pierdolę, stop, nie chcę. Znów w kieszeni cudze, szybki skok, zimny pot. Kamery ślepe, alarm głuchy jak los. Adrenalina napierdala jak meta w krwi, a potem paranoja, że ktoś zaraz padnie do drzwi. W bramach więcej duchów niż marzeń i szansów. Sumienie topi się w wódce i blantach. Kolega padł, bo ktoś chciał swoje dwa koła, a my patrzyliśmy zimno, tu tak wygląda szkoła. Proszek na nos, żeby zasnąć bez snów, żeby nie widzieć jej twarzy wśród jebanych kluczy i słów. Chciałem do niej napisać, lecz co miałem rzec, że dziś znów krew na dłoniach, nie przyszłość i sens. Miasto jak kat, rozdaje wyroki na twardo. Tu nie ma drugich szans, tu wszystko jest za bardzo. Albo jesteś twardy, albo zakopią ci plan. A ja chciałem być kimś, nie tylko numerem w aktach i gram. Dla niej chciałem żyć, zmienić każdy pieprzony dzień, uciec z tej nocy, z tego bydła i tych cieni. Ale mówili jej, on ściągnie cię na dno, więc wybrała strach, ja wybrałem znów to. Odeszła bez słów, zostawiła mnie samemu. Został głód, wódka, proszek i brak tlenu. Wróciłem do nocy, do kart i do szkła, bo nie było już nikogo, kto wołał mnie: wracaj, brat. Nie każda historia kończy się światłem, czasem zostaje tylko asfalt i zapach krwi. Miłość była chwilą w tej betonowej burzy, a teraz znów sam idę przez noc z demonami w dłoni.
Dla niej chciałem żyć, zmienić każdy pieprzony dzień, uciec z tej nocy, z tego bydła i tych cieni. Ale mówili jej, on ściągnie cię na dno. Więc wybrała strach, ja wybrałem znów to. Odeszła bez słów, zostawiła mnie samemu. Został głód, wódka, proszek i brak tlenu. Wróciłem do nocy, do kart i do szkła, bo nie było już nikogo, kto wołał mnie: wracaj, brat. Nie każda historia kończy się światłem. Czasem zostaje tylko asfalt i zapach krwi. Miłość była chwilą w tej betonowej burzy, a teraz znów sam idę przez noc z demonami w dłoni.